Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak możemy najmłodsze dzieciaczki uczyć języka angielskiego, bawić się z nimi, a przy okazji może i my się nauczymy języka angielskiego. Ponieważ wielu młodych ludzi zostało w domach, tych najmłodszych także, więc często rodzice zadają sobie pytanie, co możemy zrobić, co możemy zagrać, czego mamy się nauczyć. Dzisiaj po rozmowie z kolegą, który akurat prowadził lekcję dla swojego dzieciaczka 7-letniego z języka angielskiego, stwierdziłem, że podrzucę mu pewne linki. Dalej stwierdziłem, że skoro już podrzuciłem mu pewne linki, to i też Państwu objaśnię, jak możemy fajnie się uczyć chociażby właśnie języka angielskiego. No, dało mi to też oczywiście pomysł na to, żeby tak naprawdę dla wszystkich przedmiotów stworzyć takie, podać Państwu takie proste aplikacje. Dzisiaj zajmiemy się właśnie aplikacjami, dwiema prostymi aplikacjami do języka angielskiego, czyli mam tablet, mam komputer, mam telefon, więc pouczę się z dzieckiem, albo dzieciaczek niech się sam uczy, też sobie poradzi, ponieważ owe aplikacje są bardzo proste. I już za chwilę Państwa zapraszam, dokładnie na ekranie objaśnię, co zrobić. Zresztą dużo objaśnienia nie będzie faktycznie, tylko naprawdę chodzi o przekierowanie Państwa na stronę i pokazanie, że takie strony są. Nie trzeba męczyć się z TVP ani z zieloną tablicą, można się naprawdę fajnie pouczyć. Wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia w krótkim opisie i omówieniu aplikacji. Hej! Zatem przejdźmy do aplikacji. O aplikacjach, których właśnie dzisiaj powiem. To będą trzy aplikacje. To będzie Yami.pl, Mimowa i kolejno Games to Learn English, czyli tak jak zapowiedziałem, będzie to dzisiaj nauka języków dla najmłodszych. Od czego zaczynamy? Od właściwego adresu. Yami.pl. Yami.pl. Darmowe gry dla dzieci online, język angielski. I klikamy. I tutaj mamy oczywiście widok, to co będziecie też mieli na początku możliwe, że widoczne, ponieważ mamy problem z wtyczką. Wtyczka Adobe Flash Player jest bardzo łatwa do pobrania, na pewno, no zresztą w większości przypadków na pewno ją mamy, bo wiele stron nie wyświetliłoby nam się prawidłowo, gdybyśmy jej nie mieli. Natomiast w tym przypadku musimy zezwolić wtyczce tej stronie na użycie wtyczki. Czyli zezwalamy i klikamy F5. Już mamy zupełnie inny wygląd strony. I teraz tak, strona podzielona jest oczywiście na działy, czyli będziemy mieli przedszkolaki, laboratorium, uczniaki, British Council. To oczywiście możemy sobie obejrzeć, przejrzeć. Natomiast tutaj po prostu pokażę ogólnie ideę strony.
Przedszkolaki.
I teraz tak. Mamy owy zameczek, wejdziemy do tego zameczku do gier. Mamy też tutaj dosyć taką relaksacyjną muzykę, ja ją oczywiście relaksującą bardziej, natomiast ja ją wyłączyłem, brzmi mniej więcej tak. Natomiast o wiele lepiej będzie mi się tutaj Wam tłumaczyło, jeżeli po prostu tej muzyczki nie będzie, zwłaszcza że będzie też dużo, można powiedzieć, słów.
Gry.
I wybieramy, w jakim języku zagramy. Czyli krótkie pytanie, w jakim języku chciałbyś się dzisiaj uczyć lub jaki język dzisiaj chciałbyś poznać. W języku polskim będziemy mieli proste gry, załóżmy dla najmłodszych dzieciaczków, gdzie uczymy ich, powiedzmy, podstawowych jakichś umiejętności, rozpoznawanie twarzy, podstawowe umiejętności matematyczne. To może być w języku polskim, ale z kolei te same gry później możemy fajnie przedstawić w innym języku, czyli jeżeli nasza pociecha już będzie świetnie znała, powiedzmy, jakąś grę w języku polskim, bardzo fajne jest, jeżeli przestawimy z języka polskiego grę na, załóżmy, na jakiś inny język. Możemy tak naprawdę stworzyć dziecko, które operuje kilkoma językami i nie będzie tutaj z tym problemu, tylko kwestia po prostu naszej pomysłowości.
Pociąg.
Tak, pociąg. Każdy element, który widzimy na tym piętrze, to jest jakaś gra, jakaś umiejętność, jakaś nauka czegoś. Tych gier tu jest multum. Wydaje mi się, że spokojnie doczekamy się końca pandemii, a nie będziemy znali jeszcze wszystkich gier, które po prostu mamy tu oferowane. Proszę zobaczyć.
Lampion.
Oczywiście idziemy w kółko, to też sprawia wrażenie, że jest tego dużo, ale jest tego dużo.
Wycinanki. Poziom drugi.
Mamy jeszcze poziom drugi.
Figurki.
Poziom.
Dekorowa.
Poziom pierwszy.
Także jest tego dużo. Ok, powiedzmy, zaczynamy jakąś zabawę, naukę. Od razu mówię, nie znam wszystkich gier i teraz kliknę na jakąś grę, której nie znam.
Zagubione słowa.
Fałszerz.
O.
Leonardo da Vinci. Znajdź 4 różnice pomiędzy obrazami. Bardzo dobrze. 4. Świetnie. 3.
A ile jest? Nie. O.
Brawo. 2.
Paluszek. I tak dalej. Powiem szczerze, też teraz mam tutaj już, można powiedzieć, w cudzysłowie zagwozdkę. Możemy oczywiście być na pełnym ekranie. Natomiast już co do różnic dalej nie widzę, polecam Wam tę zabawę. <laughs> Ta gra jest serio ciekawa, aż mnie ciekawą, które będą, jakie są następne poziomy. Ale powiedzmy, rozpoczynamy tę grę w języku angielskim.
Leonardo da Vinci. Find four differences between the pictures.
Okej.
Bravo!
Taki malutki wybór.
3. Great. 2. Very good. 1.
Czy widzicie gdzieś jakąś jeszcze różnicę? A, no uśmiech.
Very good. Very good. Vincent van Gogh.
No i teraz mamy słoneczniki.
Find three differences between the pictures. Great. 2.
Okej, bo już wciągnąłem się w grę. W każdym razie widzimy, że gry tutaj mogą być fenomenalne, mogą uczyć wielu różnych języków. Teraz mnie ciekawi w języku niemieckim, szczerze mówiąc.
Leonardo da Vinci. Finde vier Unterschiede zwischen den beiden Bildern.
W każdym razie, jak widzicie, jest tego bardzo dużo. Poziomy, to może być matematyka jednego, drugiego poziomu, składanie literek, jest tego bardzo dużo, jest to świetna zabawa dla całej rodziny. Jeżeli powiedzmy wasz dzieciaczek musi się uczyć tego języka angielskiego, zresztą fajnie jest się uczyć języków, to w ogóle swoją drogą dostaje jakieś zadania. Warto jest na przykład zwrócić uwagę, też na przykład pani, która wysyła zadania, że jest coś takiego jak yami.pl, może opis jakiejś gry, ale kolejno, jeżeli, żeby już nie męczyć pani nauczycielki jeszcze powiedzmy jakimiś programami, możemy kolejno po prostu sami uczyć naszego dzieciaczka spokojnie języków, sami też się uczyć. Bardzo, bardzo, ale to bardzo polecam. Kolejną grę, którą też chciałem pokazać, czy kolejne gry, które chciałem pokazać, są na stronie Games to Learn English. Jak sama nazwa wskazuje. Aczkolwiek Games to Learn znajdziemy dużo. I mamy Games to Learn English. Może są to troszkę prostsze gry, nie są tak graficznie dopracowane jak na stronie Yami, ale ich wartość, jeśli chodzi o edukację, też jest bardzo wysoka. Jak to wygląda, chociażby przykład jakiejś gry. Big Describer. Nie grałem. I już znamy taki podział, jak z podręczników mieliśmy, czy jak mieliśmy w podręcznikach do języka angielskiego, czy też z podręcznika do języka angielskiego, a mianowicie podział na pewne działy, czyli transport, zawody, dom, no tutaj widzimy łazienkę. Okej. Zawsze wybieram coś, czego nie za bardzo, coś, co nie za bardzo mi wychodziło, czyli na przykład matematyka. Dobrze.
This is the study of numbers.
Maths.
O, proszę bardzo. This is science where you study about physics.
Physics.
Mamy pasek postępu, ilość pytań oraz wynik. No i możecie w domu wszyscy razem spróbować siebie. Czy tak naprawdę kto jest lepszy, kto wygra, kto nie wygra. Zawsze pamiętajmy też, że jeżeli gramy, powiedzmy z dziećmi w grę, gdzie jest wynik, musi być nagroda. Obowiązkowo, kochani rodzice, musi być nagroda. Coś, jakaś słodkość, coś musi być. Ok, the subject keeps you fit and healthy.
Physical education.
Jak widzimy, mamy tutaj też native speakera, więc możemy go użyć kilka razy. The language of Spain.
Spanish.
I historia, wynik, ilość odpowiedzi. I tu już widzimy też ogólną ideę tych gier. Będziemy mieli tam też i, to już może pokażę, tworzenie zdań podstawowe, czyli powiedzmy likes. On
He
like
likes
playing the drums.
playing the drums.
Proszę bardzo, wynik i też mamy czas. Jeżeli powiedzmy on się nam skończy, to pewnie pojawi nam się podpowiedź. Czyli kolejna strona, kolejne gry do nauki języka angielskiego i do świetnej zabawy. No i finalnie tutaj też chciałem pokazać właśnie produkcję tych samych twórców ze strony Yami, czyli Mimowa. I znów mamy podobny problem z wtyczką. Wystarczy, że zezwolimy F5 i już proszę bardzo, jak to wygląda. Sama strona Mimowa, czyli gry i zabawy logopedyczne dla dzieci, nie jest stroną darmową. Bodajże jest tam abonament, nie są to jakieś bajońskie sumy, ale jest też i abonament. Natomiast z pozycji bez rejestracji możemy też spokojnie skorzystać z niektórych gier. Z tego co pamiętam, właśnie sprawdzimy.
Seplenienie.
Seplenienie. I mamy opis i wybieramy grę.
Domowy labirynt.
Niektóre gry muszą mieć podłączenie do kamerki, stąd też wypadałoby, żebyśmy mieli powiedzmy kamerkę, no i mikrofon, bo zawsze możemy po pierwsze nagrać wady naszego dziecka, no i oczywiście postępy w ten sposób na bazie plików, które powiedzmy zbierzemy.
Zaprowadź Mi do jej misia przez labirynt korytarzy. Po drodze staraj się odwiedzić każde pomieszczenie. Głośno i wyraźnie powtarzaj wszystkie odgłosy wydawane przez Mi.
Cium, cium, cium.
Też już widzimy, zwłaszcza logopedzi, widzą już ideę gry i gier. I tutaj takich gier mamy dużo. I wydaje mi się na dzisiaj to tyle. W kolejnych filmikach będę też chciał ukazać gry czy strony z grami do wielu różnych innych przedmiotów. I to nawet w kontekście edukacji naszych najmłodszych i też dla Was, rodzice, ponieważ wiem, że szkoła w domu na pewno absorbuje Wam dużo czasu, stąd po prostu można się posłużyć, a jednak zależy nam na tych relacjach z dzieciaczkiem, więc możemy się posłużyć takimi grami, to jest świetna zabawa, to jest relaks do kawy, herbaty, a przy okazji
Zagubione słowa.
nasze pociechy się uczą. I co? Życzę Wam zdrówka, szczęścia, dzięki, hej!